Większość Żydów jest nieczysta ze względu na zwłoki. Nieczystość zwłok można oczyścić tylko w jeden sposób, za pomocą takiego specjalnego płynu z prochami czerwonej jałówki. Być może słyszałeś o czerwonej jałówce. Zasady w Torze dzielą się na dwa rodzaje. Zasady, które łatwo zrozumieć i zasady, które są arbitralne. Dlaczego szabat? Dlaczego nie środa? Dlaczego te zwierzęta? Oczywiście można się doszukiwać i ludzie się doszukują, na przykład, że świnia stanowi pewną anomalię, ryby, które nie mają łusek, stanowią pewną anomalię. To jest próba wytłumaczenia, ale ostatecznie te zasady są pewną manifestacją władzy Boga.
Czy ta świątynia musiałaby być odbudowana na tym samym wzgórzu świątynnym, na którym, przypomnijmy, jest obecnie meczet?
To akurat tak. To akurat tak. Bóg wybrał to miejsce według Biblii.
Dzisiejszym tematem będzie judaizm, a moim gościem będzie doktor Jakub Pogonowski. Cześć.
Cześć.
Na początku poprosiłbym Cię powiedzieć parę słów o sobie.
Jestem przede wszystkim językoznawcą, tłumaczem, no i badaczem starożytnego judaizmu i wczesnego chrześcijaństwa.